Cześć! Dziś kontynuujemy naszą serię filmów na temat korzyści płynących z inwestycji w nieruchomości w Warszawie. Ostatni film o bulwarach praskich wywołał silną reakcję publiczności, więc jestem ciekawy, co wydarzy się dzisiaj. Zaczynamy! A dziś mamy kolejny duży kompleks mieszkaniowy, ale po przeciwnej stronie Warszawy. Jest to Ursus Centralny. Ursus Centralny to największy projekt w portfolio Ronson Development. Ursus to najszybciej rozwijająca się dzielnica Warszawy z dużym potencjałem inwestycyjnym, a projekt powstaje z dbałością o historię tego miejsca. Generalnie rzadko odwiedzam Ursus, ponieważ moje biuro znajduje się po drugiej stronie Wisły, ale ostatnio sprzedawałem mieszkanie mojego klienta w tym kompleksie i zakochałem się w nim. Zakochałem się do tego stopnia, że odłożyłem na półkę film o innej ciekawej lokalizacji inwestycyjnej i zacząłem analizować Ursus Centralny. I oto, do czego doszedłem. Ursus Centralny to kompleks, który w przyszłości będzie składał się z 1600 mieszkań w 17 budynkach z własną infrastrukturą w postaci bulwaru, z kawiarniami i restauracjami, siłowniami, sklepami, placami zabaw i centrum rozrywki, terenem rekreacyjnym i amfiteatrem. Brzmi zbyt dobrze, by mogło być prawdziwe, to dodam, że ponad połowa, czyli ponad 800 mieszkań, znalazła już swoich właścicieli, a w sprzedaży są już tylko mieszkania od 65 m2 w ostatnim, obecnie piątym etapie inwestycji. Warto podkreślić centralne położenie tego kompleksu w dzielnicy Ursus, jak sama nazwa wskazuje. Jest to samo serce Ursusa, mimo że 10 lat temu były tu fabryki, 5 lat temu nie było tu nic, a teraz tętni tu życie. Teraz mamy w okolicy aż 8 placówek oświatowych i medycznych. Prościej powiedzieć, czego nie mamy w okolicy. Są to góry i morze, a wszystko, co może zapewnić duża, nowoczesna europejska stolica, jest tutaj. Dobra, więcej szczegółów. Dzielnica Ursus znajduje się w zachodniej części Warszawy i jest jedną z najmniejszych dzielnic w mieście, zajmując powierzchnię około 9 km2. Wcześniej znany jako ośrodek przemysłowy z zakładami mechanicznymi i cegielnią. Dziś obszar pełni głównie funkcję mieszkalną. Obecnie obszar ten zamieszkuje około 55 tysięcy osób. Nowe budynki mieszkalne powstają na osuszonych terenach oraz w postindustrialnej części Szamot. W Gołąbkach dominuje niska zabudowa jednorodzinna, podczas gdy wieżowce można znaleźć w obszarach Niedźwiadek i Skorosze.
W okolicy znajdują się trzy centra handlowe: Factory Ursus, Skorosze i Galeria Hawra. Do miejskich terenów zielonych należą parki Czechowicki, Hasów i Achera. Odległość do centrum miasta wynosi 9 km, więc najszybciej można się tam dostać szybką koleją miejską i warszawską koleją podmiejską. Ursus położony jest przy skrzyżowaniu międzynarodowych autostrad poznańskiej E30 i katowickiej E67. Ursus Centralny to zdecydowanie najciekawsza inwestycja w okolicy i jedna z najlepszych obecnie w Warszawie. Kiedy kompleks zostanie ukończony, co nastąpi w ciągu najbliższych 5 lat, ceny gwałtownie wzrosną. To tak jak z bitcoinem, pula jest ograniczona i chętnych na zakup jest coraz więcej. W tej chwili Ronson sprzedaje pozostałe mieszkania w cenie powyżej 14 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Brzmi nieźle, choć chciałbym zobaczyć nieco mniejszy metraż dostępnych mieszkań, ale jest też potencjał do dalszego wzrostu. Czasami pojawiają się ogłoszenia gotowych mieszkań na rynku wtórnym i myślę, że jest to ciekawa oferta. Można na przykład kupić małe, wyremontowane dwupokojowe mieszkanie, wynająć je i w czasie, gdy mieszkanie dewelopera jest wykańczane, odzyskać połowę kosztów remontu. Biorąc pod uwagę, że całkowita kwota inwestycji będzie mniejsza, a rentowność będzie lepsza, tak. Coraz bardziej podoba mi się Ursus Centralny. Przyjacielu, opinie są dla mnie niezwykle ważne. Napisz do mnie i powiedz, jak podoba Ci się taki odcinek. Czego chciałbyś widzieć więcej, a czego mniej. Dziękuję bardzo. To wszystko na dziś. Cześć!